Hej, siemanko ludzie, z tej strony Kapio i witam was w kolejnym odcinku kariery Bournemouth. Słuchajcie, jak pamiętacie, ostatnio udało nam się wygrać wszystkie spotkania, trzy, które rozegraliśmy, drugie to było kompletnie nudne, to się nic nie działo. No i co, idziemy po kolejne trzy zwycięstwa, mam nadzieję, tak przynajmniej, że będzie. Aha, i nowa informacja, mam nowy mikrofon, doszedł mi, zapomniałem o tym na mojej stronie na Facebooku poinformować, którą oczywiście macie w opisie. Nie wiem, po co ja tak gestykuluję, jak na razie kamerka mi nie działa. A więc tak, będzie nowa jakość dźwięku, już jest tak naprawdę. Napiszcie mi w komentarzach, jak nie słychać, czy jest lepiej. No na pewno będzie lepiej od mojego starego mikrofonu, ale czy nie trzeba wprowadzić jakichś poprawek. No dobra, to wracamy do gry. Popatrzmy, skład zmieniłem, bo Diko narzekał na mało gry dla naszej drużyny, więc go wpuściłem do pierwszej jedenastki. Wraca King, Pach, Arter, Atsu, Gosling, Galloway, Zuma, Disney, Bayer, no i dałem tym razem Drągowskiego na bramkę. Więc to są wszystkie moje zmiany, a więc zapraszam was na pierwszy mecz, który rozegramy ze Stoke City u siebie. A więc witam was na Vitality Stadium, gdzie jak to na Anglię przystało, pada deszcz. No i mecz ze Stoke City, który na, na pewno do na, najłatwiejszych należeć nie będzie. No ale miejmy nadzieję, że uda się jednak go wygrać bez żadnych e, problemów. Bo jednak Stoke jest, e, tu w FIFA jest nisko w tabeli, więc problemów raczej nie powinno być, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony Afellay, były piłkarz F C Barcelony. I tutaj już dobrze przyjmuje piłkę Gosling. Diko wypuścił Atsu, Christian Atsu. Już jest pierwsza okazja. Szturm Atsu na bramkę. Christian Atsu, zagranie do Diko, Diko! No niestety, broni to Jack Butland. O, bardzo dobrze tutaj się znalazł. Pach. Pach! Butland! Bardzo dobra obrona angielskiego golkipera. No i niestety możemy mieć no małe problemy. Tutaj potrzebuję kogoś prawonożnego, więc okej, damy Diko. Dobra, tam spróbujemy zagrać przed pole karne. Nie wiem, czy to mi wyjdzie. To jest Dan Gosling. Gosling z dystansu! Znowu łapie Jack Butland. Do Atsu. Atsu zagrywa na skrzydło. Jest Joshua King. King do Diko. Diko do Goslinga. Gosling znalazł Pacha. Pach! I boczna siatka niestety naszego lewego skrzydłowego. Ajajajaj, no mógł trochę lepiej się jednak w tej sytuacji e, postarać. E, lewy skrzydłowy, no ale niestety już nic na to nie poradzę. Co się stało, to stało, ale ważne, że stwarzamy zagrożenie pod bramką Jacka Butlanda. Caluma Wilsona, co Bellerin? Nie, Butland. Jeszcze zgranie piłki głową, jeszcze raz Bellerin, ale niestety to był już zły strzał Hectora Bellerina, ale się tu dzieje od początku do spotkania, jak mamy statystyki przedstawione, sześć strzałów na bramkę Stoke, oni jeszcze żadnego, to dobrze świadczy o naszej obronie, ale tu również źle świadczy o obronie Stoke City. Teraz bardzo dobre przejęcie Noe Diko, ale od razu przejmuje to Diouf, wykorzystał swoje tempo, swoją siłę, no ma na pewno większą od Diko i przejmuje piłkę.
Jest Diko, no to trzeba bardzo dobrze rozegrać. Tam wchodzi Joshua King, Joshua King. Przepchnął się King, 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 King! I mamy jeden do zera w czterdziestej piątej minucie. To mi się bardzo podoba, że tutaj udało się przygnąć Kingowi. No popatrzmy, no tutaj może też trochę złe podanie Diko, ale udało mu się przepchnąć leciutko obok Butlanda. I w doliczonym czasie gry Joshua King zdobywa swoją trzecią bramkę w tym sezonie B P L. To jest naprawdę bardzo no, przyzwoity wynik jak na prawoskrzydłowego, który rzadko grał w naszym zespole, tak jednak umiał asystować i teraz pokazał, że umie również zdobywać bramki.
Going on the field, number twenty-five, Peter Crouch.
Ja też potrzebuję kogoś prawonożnego. Dobra, nie będzie Pach znowu. Dobra, tym razem spróbuję na główkę. Pach. Szukał gdzieś tam Kurta z Zumy. Może Hector Bellerin, ale mi się wydaje, że był znowu faulowany. Christian Atsu. Teraz jeszcze Kurt Zouma. Jest podanie do Artera. Arter, on umie strzelić z dystansu. Arter! Rzut karny. Kontrowersyjna, powiedziałbym, sytuacja, no ale dobra. Ha-, Arter został sfaulowany, więc on podejdzie do tego rzutu karnego. Harry Arter! jeden, dwa do zera, przepraszam bardzo. Harry Arter w pięćdziesiątej szóstej minucie z rzutu karnego podwyższa prowadzenie dla Bournemouth. I która to jest bramka Artera, bo mało strzelał. No nie ma pokazane. Chyba nie wiem, czy to nie jest jego druga albo trzecia bramka. Harry, no nieważne. Harry Arter w pięćdziesiątej szóstej minucie z karnego zdobywa bramkę na dwa do zera i to się liczy. Christian Atsu, Joshua King. To Diko, Diko znalazł Pacha. Pach. Czy zrobi z tym użytek? Pach! Jak tu się minęli jeszcze, Afelaj? Co ty mi... Znowu rzut karny! What the fuck? Dobra, wiecie co, zaszaleję i chcę, żeby bohaterem spotkania został Bartłomiej Drągowski, tak jest.
Referee has stopped for a substitution. Going on now is number seven.
Eee... Okej, nie wiem, czy takie coś jest dozwolone, no ale... Dalej, ja chcę jeszcze raz Drągowskiego. Drągowski musi strzelić. Bartłomiej Drągowski, ależ zasadził polski golkiper! I Bartłomiej Drągowski na trzy do zera. No wiem, ja się tu już bawię, ale no... Bardzo kontrowersyjne tutaj są sytuacje. No drugi rzut karny, ja w ogóle nawet nie zauważyłem, że tam był mój piłkarz sfaulowany. Ja liczyłem na rzut rożny, a tutaj mamy dwa rzuty karne. No taka jest niestety FIFA szesnaście i na to się już nic nie poradzi, a więc raczej zwycięstwo już mamy w kieszeni. trzy zero, raczej Stoke już nie odrobi. Gdzie V, gdzie V?
Fourth official has indicated
I Joselu, ależ tutaj pięknie rozegrany rzut wolny, no się sam zdziwiłem. I w dziewięćdziesiątej minucie Joselu zdobywa bramkę na trzy do jednego, ale popatrzmy, bardzo dobre rozegranie w ogóle rzutu wolnego, ja się tam nie spodziewałem, że to na główkę pójdzie. No i Bartłomiej Drągowski pokonany, myślałem, że zachowa trzy sekundy, ale tutaj błąd Distina, bo nie, nie upilnował Hiszpana i Joselu zdobywa swoją pierwszą bramkę dla Stoke w tym sezonie B P L. Jest Ranti.
Ranti chce się odkupić za tamtą, że nie trafił w pustą bramkę Jack Butland. Sylvain Distin. To jest koniec tego spotkania, wygrywamy trzy do jednego. Ostatnia bramka naprawdę mnie zaskoczyła, ale bardzo fajne rozegranie tej akcji. Po dwóch rzutach karnych wygrywamy, no ale, no ale popatrzcie, no tutaj na strzały, na... No to już tylko podsumowuję, jaki był ten mecz, była kompletna dominacja Bournemouth. Okej, z kim nas, z kim czeka nas następny mecz, bo coś miałem... Manchester City chyba jeszcze nie, nie, Crystal Palace. Dobra, co mamy? Anglia przesyła raport, co miesięczny raport zwiadowczy. Jakich mamy juniorów? Uuu, uuu. Podpisz kontrakt, oczywiście. Jeszcze weźmiemy tego. Podpisz kontrakt. A zresztą kontynuuj scouting. Okej, więc przechodzimy do meczu, następnego meczu z Crystal Palace i widzimy się za chwilę. Dostałem wiadomość, że właśnie z, kon-, od kon-, z kontuzji wraca Andrew Surman, co jest naprawdę bardzo mnie zadowala. I damy go oczywiście na ławkę rezerwowych. A tak jak już mówiłem wcześniej, widzimy się za chwilę w meczu z Crystal Palace. A więc zapraszam was na mecz na Selhurst Park z Crystal Palace. No nie wiedziałem, że ten stadion się tak nazywa. Max Gradel jedenaście, jedenaście bramek, trzecie miejsce w Premier League. No ale tam jest ścisk właśnie, jeżeli chodzi o bramki. No i miejmy nadzieję, że to będzie kolejne dobre spotkanie, że znowu będziemy dominować, ale żeby ten mecz był bardziej ciekawy niż, yy, no ciekawszy po prostu niż ten Stoke City, bo jednak Crystal Palace ma między innymi Bolasiego, Makabaja, a więc ma dobry skład. No tylko tych dwóch zawodników znam, ale nieważne. Sylvain Distin. Jest Christian Atsu. Atsu poczeka tutaj za Maxem Gradelem. Max Gradel rozpędza się już na lewej stronie. Jest Max Gradel. Gradel z ostrego kąta, no to musi być bramka! Jezu, na jakim farcie! Boże, aż mi się głos podniósł. <laughs> Co się ze mną dzieje? Ale Boże, mecz był nudny, serio. Uwierzcie mi, mecz był nudny. To była jedna z najciekawszych akcji, jakie mogliście zobaczyć. No przecież tam może na początku spotkania te Crystal Palace, ale potem się nic nie działo. Oni podawali sobie cały czas tak piłkę jak teraz. No i fajnie, że jednak udało się strzelić na farcie, ale Bella Campbell. Okej, okay, utrzyma się przy piłce, pokazuje się tam Ridgely Bazur. Bazur, ależ tutaj podanie jest! No Galloway! Nie, obok bramki. Ale też spanikowałem w pewnym momencie, bo nie wiedziałem, co zrobić. No to jest naprawdę jedna z najciekawszych akcji w drugiej połowie. Boże święty, zaraz usnę. Dlatego wprowadziłem Wilsona, żeby troszeczkę ożywił tą grę. No i ożywił, ale i tak zaraz usnę. Nie ma mowy o faulu. Ależ tam pięknie pokazał się Max Gradel. Gradel, on nie marnuje takiej sytuacji, zmarnował! Gradel, no nie wierzę. Co wy macie ostatnio z tymi strzałami? Nie potraficie się wstrzelić, no. Serman może po powrocie strzeli obok bramki. Ajajaj, no był blisko Andrew Surman, był blisko.
Bartłomiej Drągowski. Koniec tego spotkania, wygrywamy jeden do zera, naprawdę nudny mecz, nic się nie działo, raczej dużo tu pokazywać nie będę, oprócz tych ostatnich akcji. No ale popatrzcie, no cztery strzały, tutaj pięć strzałów moich, no dużo się nie działo, było naprawdę nudno. O, Everton pięć jeden z Newcastle, Manchester cztery jeden ze Stoke. Teraz chyba nas czeka mecz z Manchesterem City w finale Pucharu Capital One, a więc widzimy się już w meczu z Manchesterem City. A więc zapraszam was już na Wembley, gdzie odbędzie się finał Pucharu Capital One, w którym Bournemouth zmierzy się z Manchesterem City. Największy jak do tej pory mecz Bournemouth w tym sezonie, jeżeli chodzi o e, rozgrywki pozaligowe. Finał Pucharu Capital One i trzy wisienki z polskim trenerem wzniosą e, trofeum Puchar, e, znaczy czy wzniosą w górę Puchar Capital One, Puchar Ligi Angielskiej. Teraz jest wypuszczenie, tutaj Callum Wilson, już jest pierwsza akcja ze strony Bournemouth. I Callum Wilson, dobre zatrzymanie, ale Mangala jeszcze lepiej powstrzymał napastnika i zarazem największą gwiazdę tego zespołu, Calluma Wilsona. Atsu tym razem dalej odchodzi ta piłka. To jest jeszcze Atsu. Atsu! Tam Mings, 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 Mings! Dlaczego Mings nie zareagował? Chwyta się za głowę trener Bournemouth. Dlaczego Mings tam nie zareagował? To jest jeszcze Christian Atsu. Cały czas przy bramce Manchesteru City. Tym razem za głęboko. O, ale mam słabe podania. Raheem Sterling uwolnił się tam lewym skrzydłem Fabian Delph. To jest niestety jeden do zera dla Manchesteru City. No niestety bramka do szatni, ale ja nie potrafię już grać tymi zawodnikami. Nie chciałem patrzeć na powtórkę, bo wiem, że to był kompletnie mój błąd. No ale ja nie mogę po prostu strzelić, nie mogę się przebić przez ich obronę, a nie mają najmocniejszego składu. No i niestety jest koniec pierwszej połowy, przegrywamy jeden do zera. Ajajajajaj, trzeba tu coś będzie znienawidzić. A dwa, dwa strzały, dwa celne, jeden strzał celny i od razu bramka. Myślę, że tu trzeba coś pokombinować w wytycznych. Jezu, ja tu wytycznych im nie poustawiałem. Dobra, dajcie mi chwilę. To jest Harry Arter. Granie do środka, Max Gradel, Max Gradel. No tutaj tobi, Jezus, Gradel, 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 ależ było, no dobi, proszę Wilson, Boże święty, co żeś zrobił?
Substitution taking place.
Calum, ja nie od... Ja, ja nie spodziewałem się tego po tobie.
Going on is twenty-one, Silva.
Jeszcze może po Rantim, ale nie po tobie. No Wilson, no tym razem dobrze przejął, no ale że nie strzelił ponownie, no. A szkoda szczępić ryja. Jest Max Gradel.
Moje ulubione zejście tym zawodnikiem. Max Gradel. Gradel jeden do jednego w siedemdziesiątej drugiej minucie. Max Gradel, mówiłem, że to jest moje ulubione zejście tego piłkarza. Tym piłkarzem, przepraszam bardzo. Uuu, popatrzmy, no udało mu się. Przy słupeczku Max. I tak masz grać, i tak masz grać, chłopie. W najważniejszym meczu. Grasz na Wembley, chłopie. Tysiące ludzi na ciebie patrzy. Nie wiem, czy tam setki tysięcy, nie, raczej tysiące, tysiące ludzi patrzą na ciebie. To nie jest tylko Bournemouth. To są inni też kibice. W większości Bournemouth. A Tielemans, no dobre przedłużenie piłki, ale mogłem poczekać. Za szybko. Ja już chcę za szybko. Zaraz Wilson świetnie. Harry Arter, Arter, Arter dwa do jednego w osiemdziesiątej trzeciej minucie. Harry Arter, Harry Arter, popatrzcie, no asysta świeżo wprowadzonego Tielemans. Myślałem, że już nie trafi, trafił. Harry Arter. Pierwszy gol, jedyny prawdopodobnie już gol w tym turnieju, ale jakże ważny na wagę mistrzostwa, mistrzostwa, mów po polsku, chłopie. No Boże, co tutaj, nic się nie działo praktycznie, no, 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 działo się, no nie mogę powiedzieć, tutaj źle się wyraziłem. Działo się, ale no nie mogłem się przemóc, teraz, teraz wystarczy tylko tego bronić. Calum, jeszcze jakby Wilson strzelił, to by było zwieńczenie tego turnieju. To by było pewne już, to jest, jeszcze nie jest pewne. Kevin De Bruyne, ale powstrzymuje go Kurt Zouma, nie ma faulu. Lecimy z kontratakiem, Yuri Tielemans, Tielemans, aj za lekko, za lekko, za lekko, zdecydowanie za lekko do Calluma Wilsona, nieważne. Bronimy się już tylko teraz, panowie. Faul może być, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Nie wycinam, to będą chyba już najważniejsze fragmenty tego spotkania. I tutaj Zouma, okej. Nie wycinam tych fragmentów, biegnie Callum Wilson, Callum Wilson, Callum Wilson, uwolnił się od obrońcy, Callum Wilson, Callum Wilson, Callum Wilson, Callum Wilson, Wilson biegnie, trzy, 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 trzy. I mamy już pewny, zdobyty Puchar Capital One. Już nic nam tego zwycięstwa nie odbierze. Ta bramka była nam potrzebna właśnie po to, żeby no zwieńczyć ten turniej i wygrywamy. Mamy ten puchar. Radość kibiców Bournemouth, radość moja. Co tutaj się wydarzyło? Caballero załamany. No niestety nie upilnował już tych dwóch bramek, ale to wszystko dzięki Maxowi Gradelowi, można powiedzieć. To on strzelił tą pierwszą napędzającą naszą maszynę bramkę. Potem już był tylko Arter i Callum Wilson, który to wszystko zakończył. Popatrzmy, jaka radość moich zawodników. Jest naprawdę Fenomenalna, fenomenalna atmosfera, fenomenalne uczucie, wygrywamy jeden z pucharów, został nam jeszcze Puchar Anglii i Mistrzostwo Anglii. Oczywiście puchar wzniesie Sylvain Distin, ale to, co teraz jest najważniejsze, to, że wygrywamy pierwsze takie ważne trofeum w pierwszym sezonie, w pierwszym, no, w pierwszym sezonie dla Bournemouth w B P L. No i zaraz Sylvain Distin wzniesie ten puchar nad swoją głowę. I właśnie za chwilę i to uczynił! Bournemouth wygrywa z Manchesterem City trzy do jednego na Wembley. Ależ radość i Puchar Capital One, czyli Puchar Ligi Angielskiej. Mogłem, mogę się mylić, ale raczej mi się wydaje, że to jest to. F A Cup to jest Puchar Anglii, a Puchar Capital One to jest Puchar Ligi Angielskiej. I wygrywa to Bournemouth. Czy zgadną, czy zgarną trzy najważniejsze trofea w Anglii, czyli Puchar Anglii, jeszcze Mistrzostwo Anglii. Dwa trofea zostały nam jeszcze do zdobycia. Distin i cała drużyna idzie do swoich kibiców, żeby podziękować za wspaniały doping, za to, że byli te całe dziewięćdziesiąt minut. I tu proszę zobaczyć, jak się cieszy Artur Boruc, ale to też Bartłomiej Drągowski. Dwóch Polaków wygrywa Puchar Capital One. Jeszcze tutaj, jeszcze raz wznoszą ten puchar przy swoich kibicach. Wembley żegna naszych wojowników, żegna te dwie drużyny i żegna zwycięzców, czyli A F C Bournemouth. Zapamiętajcie nazwę tego klubu. Ten klub to jest przyszły, przyszły zwycięzca Ligi Mistrzów. Ta, ta drużyna wygra Ligę Mistrzów z obecnym trenerem, jaki jest obecnie. I mamy potwierdzenie, moi drodzy, wygrywamy Puchar Capital One. Emocje były niesamowite, niesamowite, aż ja tutaj naprawdę mam nadzieję, że nikogo w domu tym nie zdenerwuję, ale no trochę już krzyczałem, ale to możecie usłyszeć. Mamy zdobycie pucharu i to się liczy. Aha, my mamy jeszcze, dobra, to my jesteśmy zrównani z Chelsea, ale my mieliśmy jeszcze jeden mecz. Nagroda z turnieju. Wow, same siódemki prawie. Dzięki trenerze. Aha, dobra, to błąd, ale no dobra, nieważne. Mamy, mamy, Puchar Capital One należy do nas. No i co? W tym miejscu chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek kariery Bournemouth. Dajcie lajka za to, że udało mi się wygrać w końcu coś wygrać z tą drużyną w B P L. No więc nie zapomnijcie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I widzimy się w następnych odcinkach już codziennie, bo powoli chcę wdrażać ten plan, co mówiłem wcześniej. A więc ja się z wami żegnam. Cześć!